Głęboko w lesie mieszkał mały lisek o imieniu Błysk. Miał bystre, ciekawskie oczy i puszysty, rudy ogon. Błysk uwielbiał bawić się z innymi małymi zwierzątkami. Gonili razem motyle i turlały się w miękkiej trawie. Życie było pełne radości i śmiechu. Błysk czuł się bezpiecznie i kochany w lesie. Drzewa były jego przyjaciółmi, a słońce jego kołderką. W jego świecie wszystko było idealne. Las nazywano szumiącą puszczą. Było to magiczne miejsce. Wszędzie kwitły kolorowe kwiaty, a przez las wiły się iskrzące strumyki. Drzewa szeptały do siebie sekrety, a wiatr niósł ich historię przez liście. Błysk uwielbiał słuchać tych szeptów. Dzięki nim czuł się częścią czegoś wielkiego i cudownego. Błysk znał każdy zakątek szumiącej puszczy. Czuł się bezpiecznie i szczęśliwy w swoim domu. Ale pewnego dnia wszystko się zmieniło. Pewnego ranka Błysk bawił się, gdy nagle zobaczył dziwny cień. Był duży i ciemny i zbliżał się coraz bardziej. Błysk nigdy wcześniej nie widział niczego podobnego. Przestał się bawić i uważnie obserwował cień. Jego serce zabiło szybciej. Co to było? Skąd się wzięło? Błysk nie wiedział, ale czuł ucisk w żołądku. Cień rósł w oczach. Wydawało się, że pochłania światło słoneczne. Las, niegdyś jasny i radosny, stał się ciemny i straszny. Przyjaciele Błyska też to czuli. Zabawne pogawędki ustały, a wesoły śmiech ucichł. Nad szumiącą puszczą zapadła cisza. Strach oplótł serce Błyska. Chciał uciec, ale gdzie miał się podziać? Cień był wszędzie. Wysoko na najwyższym drzewie mieszkała mądra stara sowa. Widziała strach Błyska. Zawołała go cichym pohukiwaniem. Maluszku, powiedziała sowa łagodnym głosem. Strach to tylko cień. Rośnie, gdy się boisz, ale odwaga może sprawić, że zniknie. Błysk słuchał uważnie. Słowa sowy wzbudziły w jego sercu promyk nadziei. Czy naprawdę mógł znaleźć w sobie odwagę, by stawić czoła cieniowi? Ale jak? Zapytał Błysk drżącym głosem. Jak mogę być odważny, skoro tak bardzo się boję? Mądra sowa uśmiechnęła się. Odwaga to nie brak strachu, maluszku. To stawienie czoła swoim lękom, nawet gdy trzęsiesz się w środku. Błysk wziął głęboki oddech. Wiedział, co musi zrobić. Musiał stawić czoła cieniowi. Zrobił krok naprzód, potem kolejny. Wyruszył w podróż, by odnaleźć swoją odwagę.
Las ciemniał z każdym krokiem. Cień zdawał się szeptać straszne myśli do głowy Błyska. Jego łapy stały się ciężkie. Oddychał krótko i szybko. Ale Błysk szedł dalej. Pamiętał słowa sowy. Myślał o swoich przyjaciołach i o tym, jak bardzo kocha szumiącą puszczę. Każdy krok był jak bitwa. Każdy szelest liści przyprawiał go o dreszcze. Ale Błysk nie poddawał się. Był zdecydowany odnaleźć swoją odwagę. Podczas wędrówki stało się coś dziwnego. Błysk, wędrując przez zaczarowany las, poczuł, że coś jest nie tak. Mgła gęstniała, a cienie wydawały się żyć własnym życiem. Im bardziej Błysk stawiał czoła cieniowi, tym mniej przerażający się stawał. Z każdym krokiem, który stawiał naprzód, cień tracił swoją moc. Błysk zrozumiał, że musi stawić czoła swoim lękom, aby je pokonać. Zrozumiał, że cień żywi się jego strachem. Wyprostował się. Wziął głęboki oddech. W tym momencie poczuł, jak jego serce bije mocniej, a umysł staje się jaśniejszy. Wiedział, że musi skupić się na pozytywnych myślach. Napełnił swoje serce wszystkimi dobrymi rzeczami, które kochał w swoim leśnym domu. Przypomniał sobie chwile spędzone z przyjaciółmi, śpiew ptaków o poranku i zapach kwitnących kwiatów. Skupił się na cieple słońca. Promienie słoneczne przenikały przez liście drzew, otulając go ciepłem i nadzieją. Czuł, jak jego siła rośnie z każdą chwilą. Pomyślał o śmiechu swoich przyjaciół. Ich radość i wspólne chwile dodawały mu odwagi. Wiedział, że nie jest sam w tej walce. I powoli, stopniowo, cień zaczął się zmniejszać. Stracił władzę nad błyskiem. Światło i miłość, które nosił w sercu, były silniejsze niż jakikolwiek cień. Strach, który go trzymał, zelżał. Błysk poczuł się wolny, jakby ciężar został zdjęty z jego ramion. Wiedział, że odnalazł w sobie moc, która pozwoli mu pokonać wszelkie przeciwności. Błysk zrozumiał prawdę kryjącą się w słowach sowy. Sowa, mądra i stara, znała sekrety lasu i jego mieszkańców. Jej słowa były jak klucz do zrozumienia, co naprawdę znaczy być odważnym. Odwaga nie polegała na tym, by się nie bać. To nie była kwestia braku strachu, ale raczej umiejętności działania pomimo niego. Błysk musiał nauczyć się, że prawdziwa siła pochodzi z serca, które bije mocno nawet w obliczu największych lęków. Chodziło o to, by się bać, ale mimo to stawić czoła swoim lękom. Każdy krok, który stawiał w głąb mrocznego lasu, był krokiem ku jego własnej wolności.
Każdy cień, który napotkał, był testem jego determinacji. I stawiając czoła swojemu strachowi, Błysk odnalazł swoją odwagę. W sercu lasu, gdzie cienie były najgęstsze, odkrył, że jego własne światło było wystarczająco silne, by je rozproszyć. Cień, pozbawiony strachu Błyska, całkowicie zniknął. To, co kiedyś wydawało się nieprzezwyciężone, teraz było tylko wspomnieniem. Las, który był pełen mroku, teraz jaśniał nowym blaskiem. Las znów skąpany był w słońcu. Promienie światła przenikały przez liście, tworząc tańczące wzory na ziemi. Każdy zakątek lasu ożył, jakby budził się z długiego snu. Powrócił śpiew ptaków, wypełniając powietrze słodkimi melodiami. Ptaki, które wcześniej milczały, teraz śpiewały z radością, witając nowy dzień. Ich pieśni były hymnem na cześć odwagi i triumfu. Błysk stawił czoła wyzwaniu i wyszedł z niego zwycięsko. Odnalazł w sobie odwagę. Jego serce było teraz pełne spokoju i pewności siebie. Wiedział, że niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość, będzie gotowy, a czyniąc to, uratował swoją ukochaną szumiącą puszczę. Las, który był jego domem, teraz był bezpieczny. Jego mieszkańcy mogli znów żyć w pokoju, wiedząc, że Błysk zawsze będzie ich chronił. Błysk wrócił do swoich przyjaciół, merdając dumnie ogonem. Jego powrót był pełen radości i śmiechu, a jego przyjaciele nie mogli uwierzyć, jak bardzo się zmienił. Każdy z nich czuł, że Błysk stał się kimś wyjątkowym, kimś, kto przeszedł przez coś niezwykłego. Stanął twarzą w twarz z nieznanym i powrócił jako bohater. Jego podróż była pełna niebezpieczeństw, ale Błysk nigdy się nie poddał. Każdy krok, który stawiał, był krokiem ku odkryciu swojej prawdziwej natury. W lesie, gdzie kiedyś czuł się zagubiony, teraz czuł się jak w domu. Odnalazł swoją odwagę i uratował swój dom. Pozostałe zwierzęta wiwatowały, widząc, jak Błysk staje się ich obrońcą. Jego czyny były inspiracją dla wszystkich, a jego odwaga była tematem rozmów przez wiele dni. Każdy chciał usłyszeć historię o tym, jak Błysk pokonał swoje lęki. Uczyły się z odwagi Błyska. Jego historia była lekcją dla wszystkich, że nawet w obliczu największych trudności można znaleźć w sobie siłę, by je pokonać. Zwierzęta w lesie zaczęły patrzeć na siebie inaczej, widząc w sobie potencjał do wielkich czynów. Wiedziały, że nawet najmniejszy z nich może być niezwykle silny. Błysk pokazał im, że wielkość nie zależy od rozmiaru, ale od serca i ducha. Każde zwierzę, niezależnie od tego jak małe, mogło teraz wierzyć, że jest zdolne do wielkich rzeczy. Błysk nie był już tym samym przestraszonym liskiem. Jego przemiana była widoczna dla wszystkich. Stał się symbolem odwagi i determinacji, a jego pewność siebie była zaraźliwa. Inne zwierzęta zaczęły naśladować jego postawę, ucząc się, jak być odważnym w obliczu trudności.
Stanął twarzą w twarz ze swoim strachem i odkrył w sobie siłę, o której istnieniu nie miał pojęcia. Jego podróż była nie tylko fizyczna, ale i duchowa. Każde wyzwanie, które napotkał, było krokiem ku odkryciu swojego prawdziwego ja. Błysk zrozumiał, że prawdziwa odwaga pochodzi z wnętrza. Był dla wszystkich w szumiącej puszczy symbolem odwagi. Jego historia była opowiadana przy ogniskach, a jego imię stało się synonimem bohaterstwa. Zwierzęta w lesie wiedziały, że dzięki Błyskowi mogą stawić czoła każdemu wyzwaniu, jakie przyniesie przyszłość. Odtąd, ilekroć strach próbował spowić szumiącą puszczę, zwierzęta przypominały sobie o odwadze Błyska. Wiedziały, że strach to tylko cień. Wiedziały też, że w każdym z nich drzemie odważne serce, gotowe stawić czoła każdemu wyzwaniu. Wystarczyło tylko, że uwierzą w siebie. Historia Błyska przypomina nam, że odwaga to nie brak strachu, ale jego pokonanie. A czasami najodważniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to stawić czoła swoim lękom.